Siemanko ziomki, jestem Mewa7 i <laughs> witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, dzisiaj rozpoczynamy drugi sezon w Rocityzens.
No i witajcie też, widzowie moi, nagrywamy sezon drugi Rocityzens. Mam nadzieję, że po obejrzaniu, że obejrzeliście Rocityzens szkolne lata. No i co, bez większego gadania zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i po prostu bez względnego gadania oglądajcie odcinek. W ogóle no to ja tutaj musimy się rozpakować.
Musimy.
Nie ma dzisiaj u nas Łukasza, bo pojechał do...
Znowu pojechał w jakąś... O, kto tam?
O, siema!
O, siema.
Oliwier, co ty tu robisz?
No po prostu było takie ogłoszenie w mieście, no i ja się tutaj zgłosiłem.
No to wchodź!
Wbijaj, Oliwier, ja już ci tutaj daję, żebyś mógł mieszkać. Oliwier, co ty tutaj...
W ogóle...
Jak ty się w ogóle znalazłeś w Rocity?
Normalnie.
<laughs> Normalnie.
No, Oliwier, ja wcześniej mieszkałem w Bloxburgu i się tam przeprowadziłem, no widzisz, to już nie są te czasy bogatości, co jak kiedyś byłeś w willi.
Wcześniej byłem w Bloxhome hotelu, ale moja jakoś się skończyła.
No i Oliwier, tylko że z nami jeszcze mieszka jeden kolega ludzki, więc masz w sumie dwie opcje. Możesz albo mieszkać w salonie na kanapie, albo możesz mieć ze mną pokój. Albo możesz mieszkać w łazience, albo w kuchni, tylko byś wtedy spał albo na piekarniku, albo na kiblu.
To wolę być z tobą.
Dobra.
No dobra. No to dobra, no mów.
Oliwier?
A co tutaj to robi?
Nie, już nic, już nic.
No my, no bo to jest nasz wspólny dom. No dobra, ale Oliwier, ogólnie no to my się jeszcze się nie rozpakowaliśmy.
No dobra, to...
Jak widać, właśnie masz tej kartony, ja się rozpakowywuję do swojego pokoju. Ale dobra, tutaj widzę, że już rzeczy wyciąg... Na razie, dobra, schowajmy tylko te otwarte kartony, bo te zamknięte jeszcze tam coś może być.
Ej, Sanofi.
No ja już... Co? No co tam, Oliwier?
A w ogóle to skoro ja już jestem, mieszkam u was, to muszę wam dać swoją kasę.
Nie no, nie musisz nam całej kasy dawać. Zostaw sobie.
Dobra, to sami
Nie no, weź sobie zostaw te rzeczy.
Oliwier, nie musisz nam dawać kasy, po co, po co?
Ale w sumie za czynsz musisz zapłacić to 5 stówek.
Dla mnie i dla Bartka.
Nie, nie.
No,
Nie, 50, 50, 50 kosztuje czynsz.
nie, ja chcę mieć, żeby mieszkać jak najbliżej po prostu.
No dobra, no to będziemy po prostu płacić. No dobra. No to dobra.
Więc tak, no to teraz nie muszę płacić dłużej, bo oddałem wam Na jakieś dużo, na jakieś...
No.
Ile?
No bardzo długo. Dobra.
Dobra, to ja się zacznę powoli tutaj rozpakowywać, bo zacznę może od łazienki.
Ja też.
Albo od kuchni.
Ja robię sobie pokój najpierw, tylko kurde, nie mam mebli w ogóle.
Ja nam postawię kuchnię najpierw, bo musimy coś jeść. Nie będziemy przecież cały czas zamawiać z burgera.
No właśnie. Tylko burgery i burgery, a potem forma. Dobra. Widzowie, ja tutaj sobie robię pokój. Nie jesteśmy jacyś giga bogaci.
Ale nie jesteśmy biedni.
Ja nie. Ja idę do pracy, do burgerowni dokładniej.
Ile?
Bo tam pracuję.
W burgerze pracujesz? A, podwiozę cię, Oliwier, podwiozę cię. Czy idziesz na nogach? Nie, no podwiozę cię.
Nie no, powiedz mi, dlatego.
Czekaj. Nie, to nie moje auto, to jest moje. Ta BMA.
Właśnie, będę musiał sobie kiedyś wymienić tego gruchota.
Dobra.
Jedyne co mi zostało, to fajne auto.
No dobra.
Ale takie naprawdę drogie.
Hej. Oliwier, no widzisz. Kurde, teraz są takie czasy, nie? Kiedyś pamiętam.
Tak.
Teraz bym się obudził w willi i nagrywał odcinek, ale widzisz, co się podziało.
A mi jedyne co drogiego zostało, to mój Jaguar.
Nie.
No nie wiem. Dobra, to był akurat taki żart, nie wiem.
A. A, bo ty chciałeś ty go na wypożyczenie wziąłeś i chciałeś się... A, bo poszłeś na randkę z dziewczyną do tego Bloxton hotelu i chyba cię zostawiła.
No tak. No tak, i zostawiła swojego Jaguara.
Aha.
Nie wiem.
A, i to masz na ile dni masz jeszcze go wypożyczonego? Dobra.
No to... No właśnie, bo ona go kupiła.
No tak, tak, no za 200 tysięcy dolarów. Wiesz, ile to jest na polskie?
Nie 200 tysięcy.
No ale tyle kosztuje takie auto. Dobra, to dobrej roboty. Tam na ile masz to wypożyczenie?
A jakieś jeszcze podejrzewam 50 dni.
No tak, no to ty ile ty zapłaciłeś? Ile 10 tysięcy?
75.
No, 75 tysięcy dolarów. Wiesz, ile to jest?
No tak, dużo. No bo tak.
No, bo co, bo jesteś jakimś bananem może. Super. <laughs> Widzicie, widzowie, Oliwier chciał się przed nami popisać, że jest jakiś giga bogaty, ale no.
Nie jest. Smutne.
Koledze się coś pomyliło. Kolega mówił, że ma Jaguara, ale ja myślę, że po prostu wypożyczył go na kilka dni. Chciał zaimponować, ale trzeba mu tam wytłumaczyć, że po co, bo i tak jest świetny. Dobra. Przynajmniej ja.
<laughs>
Dobra. Kurde. Czekajcie.
Aha, podwinę.
Kto tam trąbi?
Weź przeprowadź to auto, bo chcę wjechać.
Dobra, postawię go na trawie. Wow.
W ogóle jak oceniasz tą BMW?
No jest fajna ta E chyba 46. Czy się mylę?
Nie wiem. Nie wiem, jaka to jest... Nie jest jakiś najnowszy rocznik, bo to ma rocznik z, nie wiem, 1998.
Dobra, postawię. Oj, to się bardzo pomyliłem.
Nie no, aż taki stary nie jest. 2001. Wow, tu już kuchnia jest zrobiona. Co tu stoi na środku?
No bo to muszę przestawić.
Okej. Dobra. A, zadzwonię do Oliwiera.
Przecież dopiero wyjechał.
Nie, napiszę mu wiadomość na telefon.
Kitchen.
O, wiadomość.
O której przyjedziesz? O której pojechać ciebie? A nie, dobra. No i wysłałem, no i czekam. Dobra, w sumie do niego zadzwonię.
Ciekawe, czy to będzie pasować tutaj.
Halo, ej, Oliwier, o której mam po ciebie przyjechać? To jest 12.
O 21.
Kurde, aż tak długo?
No.
<laughs>
Dobra, no nara. Bo kurde, widzowie, mówię chyba na pełny etat. Przecież on nie da rady. Nie wiem, mam nadzieję, że tam nic mu nie będzie po tym. Kurde, tyle burgerów. No ale musi mieć smaka, chłop. Ja bym miał
Ma smaka na maka.
smaka. Mam smaka na raw burgeraka.
Tak.
Mam smaka na raka.
<laughs>
Ej, są tu takie podwójne łóżka?
Są.
Są. Ale nie wiem, czy są je podwójne łóżka, czy osobne. Ale to musiałaby być jednoosobowe.
No najgorzej, bo tutaj będzie teraz taka pusta przestrzeń, chyba że mam pomysł.
Kurde, jakie drogie.
Oprócz oczywiście tego
A ile to kosztuje? Dobra, kupuję to łóżko, bo jest dwa razy tańsze.
i tego.
Dobra. Stawię łóżko najpierw.
Niech będzie nie to.
Widzowie, to jest dopiero wczesny etap. Mamy w ogóle nowego współlokatora, już nas jest tu czterech.
No trzeba...
Nie.
Ale się mieścimy.
No, no. To był jakiś, nie wiem, obóz.
No.
Ej, weź mi postaw łóżko.
Zaraz. Akcept.
Teraz. Dobra. To. No i to jeszcze, to biurko.
Dobra.
Czekaj, coś jeszcze?
Nie.
Dobra, już ci stawiam.
Weź mi go postaw.
Chodź.
No idę. O, dzięki.
To i biurko.
A łóżko będzie tutaj przy ścianie i biurko. Dobra. Kurde, nie wiem, czy będę na razie kupował komputer.
O, ale ładny kwiatek. Kurde. On się chyba tutaj nie zmieści. No nie, trzeba to...
Ile kosztuje komputer? Sprawdźmy, taki laptop. O kurde, drogi, 1450 dolarów. Ja pierniczę. A taki, ja, 2400. No to... A ten taki? 1800, kurde, no strasznie drogi. A ten 350. A ten? 900, kurde no. Dobra, może na razie... O ja, on jest...
No co tam, Bartek?
Kurde. Strasznie w ogóle drogie są te rzeczy, nie?
No, inflacja.
Dobrze, że 900 dolarów kosztuje komputer, ale jakoś nie...
Ile? Dużo bardzo.
No, ale to jest taki nie najlepszy. To jest taki przeciętny. Na razie sobie nie kupuję po prostu. Dobra.
A może konsola?
No, ale konsola też jest, nie jest droga, też jest całkiem droga, bo kosztuje 500 dolarów.
Też dużo.
No. Kupuję sobie telewizor. Ten czy ten? Dobra, ten.
Kurde, szkoda, że nie da się tego postawić.
Kurde, też drogie. Ej, weź mi postaw telewizor.
Dobra. Dobra.
Dobra, to
Dobra, idę pooglądać.
Dobra, widzowie, widzicie, że kuchnia już wygląda całkiem nieźle. Co to za muzyka? A, to Bartek coś ogląda.
Ja oglądam.
No,
O kurde, 1700. Takie gówno.
widzicie, że całkiem nieźle już wygląda ta kuchnia. O, i dobra. Weźmy może ten stół, bo jest trochę większy.
Dobra, obejrzę wiadomości w sumie.
Idealnie mam 4 krzesła.
Dobra, która godzina? Zaraz 8, zaraz jest 20. O, tutaj jakiś fajny reporter.
Dobra, widzicie, że już to wygląda całkiem nieźle.
Ja, zaraz jest 20 za 5 minut.
Tą deskę chyba muszę usunąć.
Ja...
Wiem, schowam ją po prostu do szafy.
Od kiedy w tym mieście są bunkry?
Schowam po prostu ją do szafy.
Będzie trzeba kiedyś tam pojechać do tego bunkra. Jaka łódź! Jakiś agenci przyjechali. Przypłynęli. Co to za rekin? Co to jest za gówno? RBC News. Dobra, to już chyba było.
Zmienię sobie. A, tylko to.
Oj, w złą stronę to
To było fajne. No to. Za 20 minutek. Dobra, będę się szykował już po tego Oliwiera.
Jeszcze jednego mi takiego brakuje. To będzie pewnie tutaj.
Ej, jak coś, to jadę po Oliwiera.
Dobra, spoko.
Nara.
Nara. Co jest? Czemu tego nie ma nigdzie? Jak to się w ogóle nazywa?
Chyba to nie
Co to jest?
O kurde.
To jest... Dobra. Jak? Dobra.
Dobra. Kolejna godzina kwalifikacja.
Jest.
Szybko, szybko, szybko. O, wyrobiłem się. Chyba Rocityzens każda Lego ma.
Siedem.
O, siema Oliwier.
Okej.
Siadaj.
No i wygląda to całkiem nieźle.
No to nie mam.
No widzicie, no widzowie sami ocencie, jak wam się podoba ta kuchnia. Moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. Jak Bartek i Oliwier przyjadą, to jeszcze będą mogli ocenić, ale moim zdaniem wyszła super, a to chyba jeszcze nie jest koniec. Ta lampa robi tutaj robota. No moim zdaniem wygląda super. Wstawmy tą lampę bardziej na środek. O, coś takiego. Zobaczę, czy coś jeszcze mi zostało, żebym mógł dodać. No niby...
Dobra, czekaj Oliwier, zaparkuję. Uważaj, żebym ciebie nie rozjechał.
Właśnie, zasłonię żaluzję. O.
Ej, dobra.
Siema, Oliwier.
O, ale ładnie.
No Bartek, jak oceniasz?
No ładnie. Ładnie.
No moim zdaniem też tutaj.
I to jeszcze ja idę do pokoju mojego.
Nie no, moim zdaniem ona giga fajnie wyszła.
Ja też muszę sobie pracę znaleźć.
Ej, a macie jakieś może pozostałości gdzieś, bo ja mam te pozostałości na Willi.
Mogę jeszcze dodać coś takiego.
Ja nie mam.
Pomogę wam
A.
Jak się wyzylewie...
dać?
Kurde, 740 dolarów. Nie no, nie masz sam Oliwier.
Mam, naprawdę.
12 tysięcy. Ja szukam jakiejś szafki na ubrania. Jakie drogie wszystko. 600 dolarów.
Ej, Patryk, mogę coś dać?
A co?
Bo mam pozostałości takie fajne.
Pokaż je. Basen. Leżak.
No i tyle.
Bartek, przyjmujemy to?
No może się przydać basen.
Dobra.
Weź moje rzeczy postaw. Czekaj, bo kupiłem. Ej, gdzie to jest?
O, ja mam też te półki, to mogłeś powiedzieć, to bym ci mógł dać.
No. Dobra widzowie, to będzie w sumie koniec tego odcinka. Odstawię tą ostatnią szafeczkę i widzimy się w następnym odcinku już jutro o... Nie. No, jutro. No i to tyle z tego odcinka. Widzimy się jutro.
Oliwier, posuń się.
No i cześć.
Oliwier, posuń się trochę.
Ten odcinek się mi przedłużył strasznie.
Oliwier, wejdź, wyjdź na chwilę z kuchni. Bartek, ty też. Muszę zrobić. Dobra. Będzie zdjęcie do miniaturki.
Właśnie, Oliwier, weź tutaj wstań w drzwiach, tak.
I...
Teraz...
Dobra. Widzowie, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Ta kuchnia, no, moim zdaniem wygląda giga fajnie. Widzimy się już w następnym odcinku, gdzie będziemy robić na pewno łazienkę. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, odcinek może być nawet kolejny dzisiaj bądź jutro. No i cześć!